Nie rób sobie jaj.
<laughs> Dobra, działamy. <laughs> No i jedziemy z tym śledziem. Piękny sprzęcik Krzysia. Ściągamy tutaj wszystkie te rurki. Ściągamy tą rurkę z czujnikiem temperatury. Zdejmujemy pokrywę zaworów i bierzemy się za sprawdzanie zaworów. Dobra, tu mamy pościągane. Ok. Ściągamy sobie tutaj wszystkie te rurki z wierzchu, żeby nam tutaj nic nie przeszkadzało. To jest tylko tak zaślepione, to tak ma być. Płyny mamy spuszczony. Ściągamy sobie tutaj te węże z chłodnicy, które idą od termostatu. Tutaj idzie płyn chłodniczy. Wyciągamy wszystkie świece, znaczy kapturki na świece i będziemy ściągać tą pokrywę. Ok. Dobra, to bierzemy się za robotę.
Czy będę ci przeszkadzał?
U siebie jesteś.
Ale ty jesteś niepalący.
Dobra. Wałeczki fajnie wyglądają. Teraz tu ustawimy na punkty i mierzymy zaworki. Pokrywa zdjęta. Bardzo ładnie zrobiona. Zero silikonu na uszczelce. Kawusia się robi. A piękny Yamaha, nie Ducati jednak. A jest Ducati, z tyłu stoi. <laughs> O, teraz właśnie.
To dla gości.
Tak, to jest dla gości, tak, a tu jest. Kawusia się robi.
I stały.
No takie warunki to można mieć w garażu, Krzysiu. Dobra, to już mamy porobione.
Dobra, jak widzicie, wałeczki już mamy zdjęte. Wałki rozrządu są zdjęte. Będziemy zdejmować tutaj tą szklankę. Pod szklanką jest płytka. Musimy zmienić na cieńszą, bo jest troszeczkę za ciasny zawór. Na kolektorze wydechowym pokazuje 0,10 na szczelinomierzu, a powinien być od 0,18 do 0,25, także jest sporo za ciasny. Reszta jest dobrze, reszta jest w porządku, wszystko jest w normie. Jedynie ten jedyny jeden zawór się zrobił troszeczkę ciasny. O, i teraz pokażmy to wszystko, jak tu fajnie to w środku wygląda pięknie. No, więc warto to odkręcić i to wyczyścić. To się wyciąga, to się wyjmuje, pod spodem są takie blaszki z dziurkami i to wszystko trzeba ładnie wyczyścić, doczyścić. No to musisz delikatnie podważyć płaskim śrubokręcikiem.
Zaraz się za to weźmiemy.
Tak. I bierzemy się za to, czyścimy. No. A my tu już skręcamy mało. Na tym zaworze wydechowym płytka zaworowa wymieniona ze 185 na 175, także troszeczkę luźniejszy, bo był bardzo ciasny. I właśnie skręcamy to wszystko. Zakładamy napinacz i skręcamy. Pokażmy to, jak to wszystko tu pięknie wygląda, jakie to jest wszystko tutaj syf zawalone. Masakra. O. Dobra. I teraz każde, wszystkie następne wyciągamy po kolei.
Następne.
O, ops, poleciało. O. Wszędzie maraz i syf. Tak, i ostatnie. O, dobra. Ale tutaj chyba to najbardziej, nie? Dobra, także tak, to wyciągamy i wszystko wywalamy do mycia.
Pierwszy.
Dobra. To ładnie do miseczki jakiejś i umyć.
Myjemy.
I myjemy.
Się z tego zrobiło.
No, zrobiło się, zrobiło. Cześć Maras.
Słuchaj, no może normalną benzyną.
Benzyną ekstrakcyjną, jak to wymyjesz, będzie dobrze.
Ale zwykłą benzyną.
Nie, normalne.
No bo szkoda tego, no.
Przyniosłem 5 litrów. Myj. Myj, nie gadaj.
Jakie 5 litrów? To nie ma 5 litrów.
Dobra, jest 2,5 zostało, bo resztę wykorzystałem na twoje amortyzatory. Będzie jak nówka.
Kurwa, ale jedno to jest tak zajebane.
Pokaż, Krzysiu, jak czyścisz tu ładnie. Pięknie. <laughs> Pięknie. Te blaszki, tak? Z tymi dziurkami. Ładnie. Szczoteczka do zębów, proszę bardzo. Cześć, cześć, bo to dla siebie robisz. Wiesz, jak ja bym ci to sam robił, to też bym ci tak wyczyścił, nawet lepiej, nie? Tak, a tu już mamy poskładane pięknie. Krzysiu czyści te blaszki. I składamy sprzęciara. Dobrze będzie. Dobrze będzie. Zobaczymy teraz, jak pięknie Krzysiu tu wyczyścił. Obudowa jak nowiutka. Da się, da się. Proszę bardzo. Krzysiu zdjęcie robi nawet. <laughs> Twoje dzieło. Pięknie.
No, piękny ser.
Wyczyszczone jak nowiutkie wygląda. Pokrywa, rureczka. I zakładamy, skręcamy, zaraz odpalamy maszynę. Co tam się dzieje, Krzysiu? Kawka się dzieje.
Jak zwykle, cygara.
<laughs> Dobra. Jedziemy dalej. Składamy to, skręcamy, odpalamy, robimy synchro i wyjazd z tego garażu.
Nie, jeszcze hamulce.
Aha, jeszcze hamulce. Dobra. Zaraz Krzysiowi wystawimy rachunek. <laughs> Zobaczcie ten piękny kolor, cudowny. Krzysiu się nikomu nie chciał pochwalić, ale piękny.
Piękny to będzie.
Piękna czerwień, ale dopiero będzie na pewno w tym, w słoneczku, jak się wyjedzie. Dobra, Krzysiu, czy my możemy teraz ten sprzęt jeszcze odpalić? Bo może niektórzy nie wierzą, że odpali. Uwaga.
Uwaga.
Pięknie. Synchronizacja zrobiona. Silniczek pracuje sobie jak pszczółeczka. Diody świecą ładnie. O, błotniczek, no pięknie to wygląda. Piękny kolorek. Ładnie, ładnie.
No i tu, żarówkę.
No, żaróweczka. Kierunkowskaz. Ładna srebrna. Będzie się ładnie prezentowała w srebrnym, w białym kierunkowskazie.
Przymierzyć?
A przymierz, a co?
No, fajny biały kierunek, wyciągnięty ten pomarańczowy element ze środka. O, fajnie to wygląda. Fajnie się prezentuje. Załączymy, zademonstrujemy. O, no pięknie. Bardzo ładnie. Dobra. Także sprzęt cicho, pięknie chodzi. Jak pszczółeczka. Hamulce odpowietrzone, sprzęgło odpowietrzone, znaczy wymieniony płyn całkowicie, nie odpowietrzone. Banan na twarzy właściciela. <laughs>
Obroty ciut do góry.
Obroty ciut do góry. Pięknie. Żegnamy się. Do następnego. Sprzęt ogarnięty. Pięknie.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire.